Cześć, z tej strony Kaps i witamy was z Cath w grze Euro Truck Simulator 2. Dzisiaj jedziemy do Białegostoku, co nie, Cath?
Jej! Czerwone!
Nowa trasa i już stajemy.
Czerwone!
<laughs> Normalnie jak na bramkach.
O, zielone!
<laughs> Powiem ci szczerze, że czułem się jak na bramkach. W ogóle to ja muszę sobie coś odznaczyć na mapce.
Ale masz fajną tą.
Poczekaj chwilę. Stój.
Masz bardzo fajną tą ciężarówkę, podoba mi się kolor i do tego masz fajny ten, <laughs> rzeczy wozisz.
Co ja mam?
Traktory!
Oh my god, oh my god. Nie no, to są koparki przecież. Jakiejś firmy Mood.
Traktory!
W ogóle muszę sobie światełka zaświecić. O, już jestem jak w domu.
Tak, i jesteśmy w ogóle, mamy tą samą firmę, więc będziecie oglądać. A tak w ogóle wiadomość, co?
Kat! No co tak hamujesz przede mną, no?
Wiadomość z ostatniego odcinka zaparkowałam.
Cath się udało, na całe szczęście.
<laughs> Chociaż przyznam, że to trwało, nim zaparkowałam.
Po prostu Cath wydzielała takie impulsy, że mnie aż dwa razy wywaliło z gry.
Ale ja jestem elektryczna. <laughs> Jestem niebezpieczna.
A, i ty już jedziesz, dobra. Elektryczna, niebezpieczna.
Wiesz, co mi się przypomniało? Doda. Elektroda.
Cath, a w ogóle ty masz ciężarówkę, w sensie ty wieziesz naczepę i jeszcze jedną naczepę?
Tak, ja mam dwie naczepy na sobie.
Fajnie. <laughs> Jakbyś nie mogła jej sobie tak przyczepić i miałeś taki pociąg.
No i bym była fiu, fiu! Wyjechaliśmy z Warszawy! Brum, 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 brum.
<laughs>
Jedziemy! A co ty tak za mną długo jedziesz?
No bo ja mam teraz wolną ciężarówkę, no jestem przecież, wiesz. W ogóle to ja mam 16 ton na pace.
A ja mam, jak to sprawdzić?
Wciskasz 0.
Zero?
No 0. Ale takie to na tym, na klawiaturze. Albo F6.
Zero to żem jechała i tą, i walnęła w tą.
<laughs> Mi tak wygodnie, bo to sobie malutkim paluszkiem tutaj wciskam to 0, no.
Ja ci dam zero.
I to takie jest bardzo miłe.
Ja mam 11 ton.
No to widzisz, ty masz mniej, to jedziesz prędzej, szybciej.
I nie wiem dlaczego, ale wcisnęłam 0 i wyobraźcie sobie, że miałam taki filmik, że widziałam swoje koła.
<laughs> Bo to nie to zero. O Jezusie! <laughs> Też wcisnąłem zero i się czułem, jakby po mnie przejechał pociąg.
Co? <laughs> To tak wyglądało!
I już więcej nie chcę wciskać zero. W sensie to zero, które tam wciskam, to jest inne zero.
To ile masz zer? Ja mam tylko 2.
No to jest takie na boku, na tym panelu takim numerycznym.
A, te działa.
No, widziałaś. To jest bardzo miłe zero.
Tak, to 0 jest fajne.
I tak sobie jak położysz palce na strzałkach, to masz wtedy jeszcze zero pod małym palcem. Cath, weź trochę zwolnij.
Ale ja nie...
Bo już jesteś 200 metrów ode mnie, normalnie.
Zacznijmy od tego, że ja nie jeżdżę strzałkami, tylko jeszcze wsadem.
No wiem, ja też jeżdżę wsadem, tylko że mam palce na tych. Tak lubię trzymać.
Aha. No ja trzymam myszkę, żeby sobie oglądać to. Znów jedziesz środkiem, ty nie potrafisz jechać jedną stroną.
Dobra, to ja pojadę z prawej strony, bo ja zawsze ściągam. Jak idę na przykład po lewej stronie, to zawsze ściągam na prawą i teraz mamy jeden pas w ogóle, Cath, więc... Cath, no jeden pas jest!
Co ty robisz?
<laughs> No było zwężenie ruchu, no na jeden pas, na ten lewy, <laughs> więc jechałem.
Co ty robisz?
O mój Boże.
No jak ty jeździsz?
Ej, bo mnie zaraz pod prąd wlepią, no. No patrz, no, zwężenie ruchu jest. To trzeba skręcić.
No widzę, no ale no ja nie, ale nie, ale to było za późno, ja nie byłam w stanie zwolnić.
Chyba nawet kierunkowskaz ci włączyłem, no. No co? No to ja nie wiem, jak ty szybko jedziesz, no to tak się nie jedzie, Cath. To trzeba zwolnić.
To na godzinę. <laughs>
<laughs> A co miałem zrobić, jak było zwężenie ruchu? No to trzeba zwężać, co nie?
Powiedzieć!
No myślałem, że się skapniesz.
Tak ci nie, nagle mi wjeżdżasz na moją stronę, a ja jadę na godzinę, no.
<laughs> Największą rozrywkę dostarcza Kaps.
Chyba Cath.
I Kaps.
No, to teraz się zgodzę.
<laughs> W ogóle znowu tak przyspieszyłaś. Ale to może i dobrze.
Dlaczego?
No bo przynajmniej nikt w ciebie nie uderzy, ani ja w ciebie, ani ty we mnie.
Nie no, zwolniłam. Czekam na ciebie.
O, dziękuję.
O, Losia!
O, jak miło.
Jak słodko! O, mogę piszczeć dalej.
Widzę, jak mnie doganiasz. Normalnie jak w Pac-Manie się czuję, nie? Zaraz mnie zje, zaraz mnie zje, <laughs> zaraz mnie zje.
Ha, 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 i wyprzedzamy.
Nie dam się! Nie dam się!
Co się nie dasz?
Nie dam się!
Na barierki mnie? Ej, bo znowu będzie 50 twarzy Cath.
<laughs> Nie dam się, nie dam się! Zobacz, udało mi się!
Ej, to mamy problem, bo to jest zakręt. Katrin!
I walnęła!
<laughs> O Jezu. Nie wierzę.
Ale to było zabawne!
To było piękne. Oh my god. Ale cię przygwoździło do tych barierek normalnie.
A ty to nagrałeś, prawda?
Tak, ja to nagrałem.
Pirat drogowy.
Ale to było piękne, jak to tak na te barierki wleciałaś i się od nich tak odbiłaś. To było cudowne, a teraz mam awarię silnika w ogóle. Ile masz uszkodzeń?
35!
Ile?
35!
Ja mam 30, uff.
Jak dobrze walnęła, to mi 20% zaliczyło.
<laughs> Widzisz, trzeba mnie było wpuścić przed siebie, a nie ty tak.
Bo tu się jedzie 50 na godzinę, a ja jechałam jakieś 90.
Mówię, trzeba mnie było wpuścić, a nie tak zajęłaś sobie pas i nie chciałaś mnie wpuścić.
No jak to nie chciałam? Ja myślałam, że ty już miałeś minąć, ale ty mnie nie minąłeś.
No nie chciałaś, no, a kto? Ja cię chciałem wyprzedzić, a ty jeszcze do pieca.
Gdzie jesteś?
No za tobą jestem.
Ale cię nie widzę. Gra mi się ścięła. Uwaga, uwaga, nie widzę nic poza ścianą.
No właśnie stoisz mi na drodze, więc stanę też z tobą. Sobie poczekam na ciebie. Cath! <laughs>
50%!
Ile masz?
Ja jadę 50%. Nagle mi odblokowało, ty stoisz przede mną. Ja w prawo.
<laughs> No bo ja chciałem na ciebie poczekać, to było takie urocze.
To było urocze, ale stanąłeś przede mną. Jak ja nie wiedziałam, co się ze mną dzieje.
O mój Boże. Wiesz co, kupnej ciężarówki mi nie żal, w sensie nie tej kupnej, tylko tej wynajętej. Cath, ty mnie wpuścisz, czy my tak będziemy jechali teraz na tym jednym pasie już do końca?
Tak, ciężarówka jest uszkodzona w 51%, a moja dostawa w 17%.
Moja ciężarówka w 30, a dostała w 7, więc... O, jestem na plus nadal. I teraz szybko uciekamy.
No ja już raczej nic nie zarobię.
<laughs>
Ja już raczej nic nie zarobię.
O, moje ty biedactwo.
Pogłaszcz mnie!
Co?
A pogłaszcz mnie! <laughs> Jak jestem takie biedactwo.
Po czym mam się pogłaskać?
Po metalu.
Oj. Wiesz co? To ja podziękuję.
Mam 70% uszkodzeń.
Cath, radar.
Awaria silnika, więc walnęłam jeszcze w tą barierkę.
A tutaj jaka ładna budowa, normalnie się czuję jak w Meksyku. Nie wiem...
Czekaj, ja nie mogę z barierki wyjechać! Wjechałam w drugą barierkę!
Wiesz co, Cath? To ja już może dojadę do tej firmy i na ciebie tam poczekam.
A, ale jak ja na ciebie czekałam, to było...
No dobra, to poczekam. Tylko że uwaga, bo stoję na drodze i wiesz.
Nie, spoko, ja mam na razie awarię silnika i nawet nie mogę wyjechać. Czekaj, wyjechałam. Teraz muszę jakoś skręcić. I bach!
Kati, kati du, where are you?
Dobra, jeszcze raz. To było fajne. Where are you? Nie wjeżdżaj w tą barierę! Ja powiem wam tak.
No Cath, co ty tam robisz? Ja cię tylko widzę takie czerwone coś. 300 metrów ode mnie.
Na pewno nie zarobię już dzisiaj nic ze względu na 72% uszkodzenia.
Cath, czekaj, to ty jedziesz?
Tak.
A, myślałem, że ktoś inny i mnie teraz zgłosi za to, że stoję na drodze.
Awaria silnika.
Uważaj, bo to jest radar. Radar jest.
Ja mam awarię silnika, więc wiesz, ja jadę na farach.
Ja też mam awarię silnika, więc nie uderz we mnie. Cath?
Nie uderzyłam.
Uff, to całe, całe szczęście.
Jak ja mogłam tak krótką drogę tak się zepsuć?
Cath, jesteśmy w Białymstoku. Jesteśmy w Białymstoku, tutaj się nie może stać nic złego.
Mogę jeszcze w ciebie walnąć. Już mi tak już...
Nie, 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 ja nawet zjeżdżam na drugi pas.
Jedno!
O, zielone światło akurat. Jakże pięknie. No ja już prawie dojeżdżam do tej firmy.
No ja mam...
Czerwone mam. I awarię silnika.
Ale tutaj też mam czerwone. Więc będziesz mogła mnie dogonić.
Ja się zastanawiam, w jaki ja sposób zaparkuję. Nie mam.
Zaparkujesz bez problemu, zobaczysz.
Awaria silnika, ja ledwo żyję.
Tutaj jakieś kobiety w ogóle chodzą, o matko, matko, matko. Dzieci. Cath, tylko ich nie przejedź.
Tak? Jest zielona!
No, zielone u mnie też, więc można jechać.
Jeju, jak samochód poli.
Dobra, to ja już się przymierzam do parkowania, ty tam sobie spokojnie dojedź, jeszcze awaria silnika na wjazd, fajnie. Serio, zawiesiłem się.
Właśnie widzę, walnę w ciebie.
Weź mnie tam tryknij.
Tylko ja cię walnę tam.
Weź we mnie tryknij trochę. O, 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 o. No, jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, dziękuję.
<laughs> Jeszcze raz, dobra, jadę!
No, jeszcze trochę. O, dobra, starczyło.
<laughs> Ludzie, czy wy to widzicie? Robię z tarana!
<laughs> Kaps się nie mieści, trzeba go tryknąć.
Awaria silnika. Przeszkodzę ci, ponieważ nie mogę się ruszyć. Ja nie zaparkuję przy tej awarii.
No to ja nie wiem, Cath. Ja właśnie próbuję wycofać tutaj, tylko że mi zawadza ta barierka.
Okej.
Cath, a może byś ją tak staranowała?
<laughs>
<laughs> Ale mi się chyba uda za pierwszym razem dzisiaj zaparkować. Awaria silnika. Cath, co ty w ogóle teraz kombinujesz? Rób tak jak ja.
Patrz. Zaraz zobaczysz, co kombinuję.
Nie! I walnęłam. Jedna jedyna rzecz, którą można walnąć, musiałam walnąć.
No ale to dobrze, przynajmniej nie masz... Cath, no co ty tak jeździsz w kółko?
Widzę, jak pięknie zaparkujesz.
O, ja już mam ładunek gotowy.
Żartujesz.
No. Wiesz co, Cath? To ja myślę, że już dzisiaj będziemy kończyli. A w kolejnym odcinku ty się pochwalisz, czy zaparkowałeś, czy nie zaparkowałeś. Co ty na to?
Czemu ja zawsze mam się chwalić?
No bo ty zawsze to długo robisz. <laughs>
Kaps mnie nie lubi.
A już muzyka z Benny Hilla mi się skończyła. <laughs>
Patrz, prawie zaparkowałam.
No tylko, że obok.
Dobra, co ja muszę...
Cath, ale nie w tą mańkę. To w drugą stronę zupełnie musi zaparkować. Ja tylko, żeby mnie znowu gra nie wywaliła.
Awaria silnika. Jak ty to zrobiłeś za pierwszym razem?
Normalnie. O, teraz właśnie wyprostuj, Cath. Wyprostuj teraz, do przodu jedź.
Dobrze, tylko niech mi się włączy silnik. Przy twoich radach mi się nawet udaje, więc może coś z tego wyjdzie. No włącz się ty silniku, ty wredny silniku.
No widzisz? Bo ja jestem dobrym nauczycielem. <laughs> To trzeba umieć. No i co, do przodu jedziesz?
A to ja jestem zły.
Jedź do przodu, czekaj.
No jak?
O, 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 o. I teraz cofaj.
W którą stronę mam cofać?
Czekaj, wyprostuj kierownicę.
Ej, jak to się robi?
Wyprostuj kierownicę i zaraz ci powiem. Teraz musisz cofać w lewo. Powoli, dwójką sobie tam cofaj. 2 km na godzinę. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. W lewo kieruj. W lewo kieruj.
No, kieruję w lewo.
Prawo. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Cały czas w lewo teraz. Mocniej.
Czy mi się wydaje, czy ja zaparkowałam tuż obok ciebie?
Tak. Dobra, słuchajcie, serdecznie dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. W kolejnym powiem wam, czy Cath zaparkowała, chyba że teraz właśnie za tym podejściem się jej uda. W lewo, w lewo, Cath, mocno. O, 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 teraz prawo. Prawo, w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Mocno, mocno, mocno.
Mocno teraz w prawo, Cath. No i teraz do przodu.
Weźcie, ja to już jest prawie finał!
Serio?
To twój prawie finał!
Ale już dobrze idzie, już jesteś blisko, Cath.
Prawie finał! No weźcie mi tego nie róbcie na ten, <laughs> kiedy mi nagrasz to!
<laughs> Dobra, ja muszę się też trochę ruszyć, bo mi... O. No i teraz do przodu w prawo.
No już, już, tylko no...
No, no.
Błąd, nie rób mi tego! Jest!
Udało.
Nie.
No to jeszcze do przodu, do przodu w prawo i czekaj, i teraz do tyłu w lewo. W lewo. W prawo.
No!
<laughs> Prostuj teraz w prawo. W lewo. Okej, i teraz do tyłu w prawo.
I teraz
No. Idzie ci super. Do tyłu w lewo.
awaria, ja nie mogę.
Dobra, słuchajcie, być może jej się to uda, być może nie. Kto to wie? O tym, czy Cath się udało, usłyszycie już w kolejnym odcinku. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Do usłyszenia, no i cześć!
Lajkujcie!
Co?
Pa! Lajkujcie! <laughs>
Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Pa, pa!
Pa!